Dwie łyżki majonezu. Do tego dodajemy dwie łyżeczki musztardy francuskiej. Następnie dodajemy paprykę słodką, czosnek świeży, obrany, pokrojony na małe kawałki, sól i cukier. Pieprz czarny młotkowany i pięknie pachnący majeranek. Całość zalewamy letnią wodą i teraz mieszamy, aby te składniki nam się wszystkie połączyły, sól, cukier rozpuściły. Do naszej marynaty wkładam schab i teraz zalewam nie za dużo, tak żeby nie stracić smaku. I gotuję przez siedem minut od momentu zagotowania i zostawiam do ostudzenia przez całą noc. I widzimy się jutro. Piękny schabik, malutki, pachnący, aromatycznie. Zaraz zobaczymy, jak w środku wygląda. Tak się kroi. Jest mięciutki w środku. Co najważniejsze, nie jest surowy. Oczywiście większe kawałki schabu gotujemy dwa razy siedem lub dziesięć minut.